Poszło. Jest jedna osoba, więc możemy zaczynać. Część w niedzielę, taki nietypowy dzień, nie wiem, czy ktoś robił jeszcze, czy już live'y w niedzielę. Ja postanowiłem zrobić. Dzisiaj przyjechaliśmy tylko na działkę, bo dziewczyny miały wsadzić sobie jakieś tu pomidory. O, widać Florka, nasz pies, lata sobie już tutaj po budowie. Ogólnie to tego live'a robię tak trochę po to, żeby właściwie... Krystian M. Hej. Cześć Krystian. Trochę po to, żeby zapytać się was, co sądzicie, siema Gregor. Siema, siema Gregor. Co sądzicie o tym, bo mam teraz dylemat. Krik EK, siemanko. Co sądzicie o tym, żeby dawać tu siatkę przeciwskurczową? Ja ogólnie zastanawiam się, powiem szczerze, że dowiadywałem się, jak to wygląda i przy tych metrach to wychodzi dosyć, dosyć spory koszt. Także jest tu fajnie zagęszczone. John, siemanko John. Zmień położenie swoje, bo wieje. Już schodzę niżej. Wszedłem sobie na górkę, bo z tej górki tutaj usypanej fajnie widać. Łukasz Stachurski, witam. Siema. Piotr Wieczorek, siema wszystkim w ogóle. Zaraz będą pozdrowienia. Ile kosztuje siatka? Słuchajcie, na tą budowę to jest koszt około 3000 zł przy 180 metrach. Tak bynajmniej na razie się zorientowałem. Więc nie wiem, jaki to jest sens, bo prawdę mówiąc, nie wiem, czy nie lepiej do tego... Jeszcze zastanawiam się oczywiście nad klasą betonu, jakiego tutaj użyć. Nie wiem, czy czasem nie lepiej dozbroić beton. Daj tą siatkę lepiej. Jakub Świąder. No i właśnie, kurde, i to jest tak naprawdę, kurczę, beton tutaj pójdzie 18 kubików. Beton to będzie mnie kosztował praktycznie siatka tyle samo co beton, więc jest to jakby temat do przemyślenia, a dodając tam około 1000 zł do tego betonu, można sobie wziąć beton z wiórkami metalowymi, zbrojony, albo na przykład, znaczy to są takie haczyki metalowe, albo beton, o już nie pamiętam jak to się nazywało. W każdym razie można dodatkowo zazbroić ten beton, daj chudego. No i też właśnie kwestia klasy, nie wiem, chcę, żebyście się wypowiedzieli, jeżeli ktoś budował. Ja powiem szczerze, jest to fajnie zagęszczone, będzie to widać na filmie. Teraz akurat dzisiaj jeszcze jak wrócę, to może na jutro rano będzie film, jak kładłem tutaj kanalizację. Dosyć długi film, bo około chyba godziny 20, ale myślę, że będzie co pooglądać. Nie obeszło się oczywiście bez problemów. Jeżeli chcesz beton ze zbrojeniem, to dawaj beton ze zbrojeniem, jeżeli jest taniej. No wychodzi trochę właśnie taniej. Jest to beton zbrojeniowy, Mateusz Rusiecki.
Dzwoniłem do betoniarni, właśnie dowiadywałem się, jak to wygląda, jeżeli chodzi o koszty. No mówię, po to trochę zrobiłem tego live'a, dzisiaj jest niedziela, ogólnie taki nietypowy dzień, każdy... Ja tu też przyjechałem sobie tylko, że tak powiem, odpocząć chwilę, pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, fajnie tutaj, miałem pomocnika w ciągu jednego dnia, wybraliśmy tutaj fajnie, już po zagęszczeniu, jest to wybrane wszędzie na 10 cm, równiutko, naprawdę w każdym miejscu. Lane wodą było, to też oczywiście wszystko na filmach będzie. Powyprowadzane są aroty. Tutaj do przodu wychodzą dwie, tu będzie skrzynka elektryczna, więc tu są wyprowadzone. Ta 75 jest na główny kabel zasilający, 50 jest pod domofon i takie różne rzeczy. To wychodzi oczywiście z drugiej strony. Jeszcze będą zakopane tu dwa. Jeden będzie wychodził też ze skrzynki elektrycznej, będzie szedł w tamtą stronę, ale ze względu na to, że zrobiliśmy otwory 50, Siemka Paweł Skijka, Skiejka, Siemka Pawle. I tu będzie wychodziła właśnie, czekam, musiałem na zamówienie zamawiać 45, bo otwory zrobiliśmy 50, no żałuję, mogliśmy troszeczkę większe. Czytałem, że coś jest z tym zbrojeniem, jak się chce robić płytę fundamentową, to tam nawet można stosować zbrojenie. I uciekło, o, zaraz, już mam. Zbrojenie rozproszone, czyli w tym betonie. Pytanie, czy tylko dobrze pamiętam, upewnij się. Właśnie jestem na etapie, że czytam sobie to wszystko, orientuję się. Podzwoniłem już po znajomych, kolegach, którzy to robili. I powiem szczerze, nikt w ogóle mało kto daje siatkę, mało kto bawi się w takie koszty. No ale wiadomo, no lepiej by było dać, bynajmniej pod, już zastanawiam się, czy chociaż pod jakieś zbrojenie pod ścianki działowe, jeżeli już nie na całość. Gdzie pracujesz, Mateusz Rusiecki? No wiesz co, Mateusz, tutaj w tej chwili pracuję. To jest moje zajęcie, poza tym nic nie robię. No troszeczkę pomagam tam Joasi w jej interesie. Więc to jest moja praca na dzień dzisiejszy, wybudowanie jakby tego domu. Właśnie, i Arota 45 ma mi przyjść, bo zrobiliśmy właśnie otwory 50, więc pójdzie jeszcze w tamtą stronę. Na wyjście tam gdzieś taras i tak dalej, i drugie tam pod zasilanie studni oczywiście. Tutaj tak wygląda z tej strony już, tu zostawiłem sobie tą 75 pod główny przewód, tą 50 do bramy. Tutaj oczywiście kanaliza, to będzie jeszcze zabezpieczone. Tutaj muszę kupić piankę, żeby to wszystko opiankować. Hej Patryk, Paweł Skowr, siemanko. I to będzie wszystko Potru będzie zapis live'a. Pewnie, że będzie. Ja tam... Jeżeli nie będzie nic tam złego, YouTube go nie wywali. Ja myślę, że nie powinno, tak jak mojego pierwszego live'a ze względu na źle podaną lokalizację. Pozdrawiam Sztum, Marcin Spychalski. Pozdrawiam również. No i to musi być zostać zapiankowane, ale słuchajcie, pianka też na zewnątrz, taka tutaj na przykład przy kanalizie, nie powoduje to jakby żadnej szczelności nam, czyli woda jakby do budynku będzie się dostawała przez tą piankę, bo no są może jakieś pianki, są wodoszczelne, ale to trzeba jeszcze dodatkowo uzupełnić jakimś silikonem, jakimś czymś, bo po prostu no z tego co się orientuję, jeżeli miałby tu być miejsce, jakiś napór wody, co ja myślę, że nie będzie nigdy, to no to trzeba to jakoś dodatkowo jakby zaizolować, znaczy zabezpieczyć. Tak samo coś tu naklikałem. Kiedy zalewać, jak się nazywa projekt? To jest doskonały dwa, zalewam wtorek albo środa. Muszę sobie to przygotować, zastanowić się coś z tą siatką i powiem wam szczerze, kto ogląda w ogóle te filmy i tak dalej, muszę przyznać, że zastanawiałem się, jak tu zrobić te prowadzenie, żeby zrobić to równo i powiem szczerze, że to, co wymyślił Łukasz Budowlaniec, stosując cedeki, ja myślę, że zastosuję tutaj też tą samą technikę. Myślałem ogólnie na rozciąganiu tutaj linek, naprężaniu linek i ściąganiu to po linkach, ale jako że mam trochę po prostu no tych no cedeków nie, bo cedeki będę musiał dokupić, ale mam tutaj te wszystkie, zresztą zobaczę, ja nie pamiętam jak to się nazywa, bo to jeszcze z Niemiec jakieś po prostu inne nazwy są tego, jakieś trage, profile, nie wiadomo jak to się tam nazywa. Nie znam nawet polskich nazw, bo przy regipsach niewiele miałem wspólnego, więc mam trochę tych elementów, wykorzystam je, zresztą zobaczycie jak to będzie wyglądało. Myślę, że to będzie, jeżeli oglądaliście, to podobnie wyglądało to u Łukasza i tak właśnie chciałbym zrobić, za co od razu z góry muszę mu podziękować, bo chyba nikt tego lepiej by nie opatentował. Mi się to bardzo spodobało i ja to po prostu wykorzystam też tutaj na tej budowie. Kanaliza, jak mówiłem, skończona. Kiedy wbiłeś szpadel? Krystian M. A nie bardzo kumam. Chodzi ci o to, kiedy zostało to zaczęte? Ja już nie pamiętam dokładnie, ale to było tak na raty zaczynane, jeżeli o to chodzi. Ja myślałem ogólnie, pogody były na luty, że super prognozy i tak dalej. Ja zacząłem siatka przeciwskurczowa razy 2 metry, około 7,50 za sztukę. Tak, no mniej więcej Tom Jack tutaj napisał. Gdzie jest szambo? Nie ma. Nie ma szamba. Jeszcze ja myślę w ogóle nad przydomową oczyszczalnią ścieków. Jak będzie, to jeszcze czas pokaże. To jeszcze też nie jest etap, żeby jakby o tym myśleć, bo są ważniejsze sprawy. Na czym to ja skończyłem? No, zobaczycie filmy w ogóle, może jutro rano już z kanalizy. Kawał domu, pozdrawiam, Kamil P. Wiesz co, każdy, kto tu przyjdzie, mówi, że kawał domu, a jak to staje w środku, to wydaje mi się, że to naprawdę nie jest dużo. Taki jak sam raz na trzyosobową rodzinę się śmieje.
Także tu mamy duży dom. Czym go chcesz ogrzewać? No <laughs> ogólnie czym go chcę ogrzewać? Powiem Ci, że to też jest jeszcze sprawa do przemyślenia. No słuchajcie, to są takie pytania, ja wiem, że może by trzeba było już mieć to wszystko jakby ogarnięte, a to są takie pytania, że jak będziecie budować dom i zobaczycie, ile to wszystko kosztuje i tak dalej, to sami będziecie się zastanawiać, ile wam pieniążków zostanie, czy chcecie coś doinwestować do takiego ogrzewania, czy na czymś zaoszczędzić. Także to bardziej chyba o to chodzi. Wiadomo, każdy by chciał pompę ciepła, baterie słoneczne, czy tam panele fotowoltaiczne na dachu. Duży <laughs> dom, to trzeba powiększyć rodzinę. Nie, dzięki. Jakby to powiedzieć, no nie, po prostu taki skład nam pasuje. 3 plus 1, czyli jeszcze pies jako plus 1, może dojdzie drugi pies. Za kotami za bardzo nie przepadam. Może jakiś żółw, nie wiem, tam jest domek dla jeży, może też się przyprowadzą, także spoko. Myślę, że wystarczy. Ja bym nie chciał, Sebastian. A nie wiem, co byś, Sebastian, czego byś nie chciał, bo nie za bardzo zakumałem. Miałem opowiadać trochę o budowie, ale też muszę czytać wasze komentarze jakby, bo w sumie po to ile wydałeś do tej pory. Słuchajcie, jeszcze nie mówię, ja już mniej więcej zrobiłem sobie rozrachunek, ale chcę zobaczyć dokładnie ile wydałem nawet na tych, że tak powiem, na... Nie mówię o swojej pracy, ale na pomocników, a kilka dni miałem tutaj pomoc i jeszcze będę miał na pewno, więc jakby bez robocizny może podam, nie wiem jak to jeszcze się zastanowię, na pewno się dowiecie, nie mam tu jakby nic do ukrycia. W tej chwili pomogę wam co powiedzieć, że chyba na same rury kanalizacyjne wydałem 1700 zł, ale naprawdę sporo zostało, więc może sama kanaliza to będzie bez robocizny, to będzie, nie wiem, 1400. Zobaczę, oczywiście wszystko będzie. Wystarczy mi jak do tej pory tylko i wyłącznie centralne z piecem śmieciowym, czyli wszystko drewno, węgiel, groszek. No tak, słuchaj, tylko że wiesz, że zmieniają się normy, zmieniają się przepisy i to nie tak do końca z tymi śmieciowymi piecami i tak dalej, także to trzeba wziąć pod uwagę. Pewnie najwygodniejszy gaz i tak dalej, czyli 100 sztuk 750 PLN. Jesteś tutaj z... Kurczę, jesteś tutaj solowej pracy, wielki ukłon. 100 sztuka 750. Kurde, nie kumam tego, Tom Jack, nie wiem, wyjaśnij, o co ci chodziło. Albo ja już po prostu jestem przemęczony po całym tygodniu. Patryk, zrób odcinek, ile cię kosztował stan zero, wyłącznie materiały, bo cena za pomoc to już inna bajka. I właśnie widzisz, Krystian M., właśnie o to mi chodziło, bo jeżeli ktoś może, nie wiem, jeżeli rodzina może pomóc, jeżeli ktoś jest w stanie sobie sam to wszystko ogarnąć, to naprawdę no, na takim stanie zerowym on, ja myślę, powiem wam szczerze, że już na dzień dzisiejszy, że liczyłem na początku, jakbym miał zatrudnić firmę, to wyszłoby to około 55 tysięcy, jeżeli już z zalaniem płyty i tak dalej. Ja myślę, że zmieszczę się w 35, więc pracując nawet tu 1,5 do 2 miesięcy sam, myślę, że jest to sporo. No kurczę, wychodzi po 10 koła. Jakbym sobie chciał wypłacić wypłatę, to wychodzi około 10 koła na miesiąc. Także myślę, że jak na polskie realia to jest całkiem dobra wypłata. Co jeszcze? Nie chcę za długo ciągnąć tego live'a. Chciałbym, żebyście się wypowiedzieli jeszcze coś na temat ogólnie, co z tą siatką. Wiadomo, że decyzja i tak należy do mnie. Nie zdecydowałeś się na piwnicę, bo za duży koszt, czy nie potrzebujesz po prostu? No, oczywiście, że nie potrzebuję. Słuchaj, no kurczę, cały dom z górą to będzie ponad 250 metrów. Na co tu mi tu jeszcze 170 metrów piwnicy? Nie, to jest w ogóle nie, nie. Nawet nie, ja naprawdę te schody, które będą na górę, to będą też schody, które nie wiem w ogóle, co tam będzie, po prostu, może strych, może coś. Głównie to wszystko, co ma być w domu, ma się zmieścić na tym poziomie. I ja już powiedziałem, jak dzisiaj Patryk mógłbyś dokładnie pokazać, jak wpuścić te przewody elektryczne, na które były wiercone otwory. Słuchaj, no tak jakby teraz, no nie za bardzo, zresztą to jest w tej chwili, tam jest zasypane, tu jest gdzieś zasypane, ale jak będę nagrywał film, to na pewno to wszystko będzie pokazane. Sorry, jesteś tytan solowej, solidnej roboty, wielki ukłon, Tom Jack. Wiesz co, powiem Ci szczerze, że to jest dla mnie prawdziwa przyjemność w ogóle tutaj spędzać czas. Ja już miałem okazję pracować dla kogoś, z kimś i uwierzcie mi, że nie wiem, może to zależy od mojego charakteru, ale mi naprawdę najlepiej pracuje się samemu, bądź po prostu z kimś, z kim po prostu jestem jakby zgrany i dogaduję się, ile ten dom będzie miał metrów. 177. No muszę się powtarzać, wiadomo, pojawiają się nowi widzowie i też chcieliby wiedzieć, także ci, którzy oglądają i wiedzą i słyszeli to 100 razy, to z garażem to jest tak, to jest z garażem i z kotłownią. Słuchaj, tutaj jest garaż dwustanowiskowy, plus jeszcze kotłownia, która ma, nie wiem, z 6 metrów czy 7, więc tu naprawdę odejdzie około 40 metrów, czyli tak naprawdę bez garażu i tej kotłowni, no to do mieszkania zostanie, nie wiem, 130 metrów, więc ja uważam, że to jest naprawdę, kurde, no nie licząc oczywiście poddasza. Ja uważam, że to jest naprawdę, naprawdę, chociaż każdy, kto przyjdzie, to mówi, że to jest wielki dom i w ogóle duża powierzchnia i tak dalej, ale mi tak szczerze mówiąc to się nie wydaje. To jest jakby nasza wspólna decyzja. Trochę przerażają nas te koszty, ale widzę, że wspólnymi siłami możemy troszeczkę zejść z tego wszystkiego. Myślę, że mury, strop, <clears throat> zobaczymy, jak będzie z więźbą dachową.
Jakby tego nigdy nie robiłem, ale przeanalizowałem już dokładnie projekt i nawet więźba dachowa, tym bardziej, że mam namiary na gościa, który po prostu wycina to dokładnie i można sobie to poskładać jak klocki, więc po prostu dzień, dwa, gdzieś wizyta na budowie, gdzie składałem taką więźbę, trochę instruktażu i spokojnie myślę, że też dałbym sam radę. No może nie sam, wiadomo, no trzy osoby to jest minimum, może jakiś dźwig, nie wiem, nie chcę wybiegać faktów, bo wiadomo, to się wszystko zmienia, ja mówię, że zrobię tak, a później wyjdzie inaczej, więc po prostu nie chcę słów na wiatr rzucać. Jestem... O, a czego będziesz budować, z czego będziesz budować swój dom? Słuchajcie, na razie jest plan właśnie Suporex. Ja myślałem ogólnie H plus H, ale tak, powiem szczerze, jutro jest poniedziałek, jutro będę dawał do wyceny, do hurtowni i chcę tak, chcę, żeby zrobili mi wycenę na Poroterm, chcę, żeby zrobili mi cenę na beton komórkowy i chcę, żeby zrobili mi cenę na keramzyt. No i tyle. I ja sobie chcę to policzyć. Wiadomo, ja jestem cały czas za betonem komórkowym, już mówiłem o tym nieraz, ze względu na łatwość w szalowaniu tego wszystkiego, kołkowaniu i tak dalej, ze względu na to, że tu jest duża ilość podciągów i tego wszystkiego. Zainwestuj w powietrzną pompę ciepła. Koszt nie jest dużo wyższy niż gaz. Odchodzą kominy, polecam zrobić przegląd rynku, ponieważ wszyscy tylko gaz i gaz, a nie jest to optymum. No u mnie na pewno gazu nie będzie, słuchaj, ale pompy powietrza też nie będzie, ze względu na to, że może i klimat nam się ociepla, ale moim zdaniem w naszym klimacie to jeszcze nie jest na pompę ciepła. Oczywiście jeżeli, znaczy powietrza, jeżeli miała być to pompa, gdzie byłyby odwierty, przynajmniej ze 3 robione w ziemi, na 60-70 metrów, ok, ja bym się na to zdecydował, ale niestety nie przy tych kosztach, bo to są już duże koszty, później eksploatacji i tak dalej, więc nie wiem, mówię, nie chcę wybiegać, to naprawdę nie jest ważne jakby na tym etapie, bo teraz trzeba się skupić jakby na czymś innym. Ja mam 105 metrów kwadratowych parteru i 80 metrów poddasza, dół, 3 sypialnie, łazienka, kibelek, kotłownia wraz z spiżarką, salon i kuchnia razem 56 metrów, góra, pakamera i gościnne. Sebastian. No też kawałek ci wyszło tego. A czym ogrzewasz tak w ogóle? I wystarcza spokojnie. A to mówisz chyba o tej pompie. Bo tak nie jarzę tych wszystkich komentarzy. Już i tak zajarzyłem, jak sobie je przewijać tutaj, więc mogę wrócić, bo ogólnie one znikają, ale jak się przewija, to Krystian M. Patryk, mata zbrojeniowa na Allegro jest po około 6 zł za metr, więc koszty na 200 metrów to jakieś 600 zł. Jak ty liczyłeś te 3000? No ale ja nie liczyłem żadnej maty, słuchaj. Koszt siatki takiej to jest około ponad 7 zł chyba za metr, także No warto sobie zobaczyć. Nie wiem, czy ktoś maty w ogóle jakieś stosuje tutaj. Zresztą będę jutro jeszcze w hurtowni, to wszystko dokładnie się dowiecie. Jakby na live też nie jestem w stanie wszystkiego wam przekazać. Bardziej chciałem poruszyć tutaj temat, no żebyście mieli po prostu też o czym pomyśleć, żeby przeanalizować to. Wojciech F., siema, siema. O, Wojciech F. Już troszeczkę kojarzę z komentarzy. Centralne, jakie koszty do tej pory? Już mówiłem, jakby jeszcze nie ma kosztów, ale myślę, że w 35 koła się zamknie. Oczywiście bez robocizny. Co jeszcze? Także powiem wam szczerze, że trudno na live też pokazać ogólnie tutaj wszystko. Jeszcze ta kamera lata, nie używam tu żadnych gimbali do tego. Także przepraszam za w ogóle za te wasze, nie wiem na czym tam oglądacie, jak ktoś na telewizorze ogląda, to może mieć lekką chorobę lokomocyjną. Kiedy mury? Szczerze mówiąc, to mówię, nie wiem kiedy materiał może przyjechać. W poniedziałek myślę na wieczór będę miał wycenę, do środy powinno być zalane. I no i kwestia, nie wiem, może 2-3 dni, żeby to po prostu przyjechał materiał. W międzyczasie już pójdzie papa i będzie można zaczynać. 7 zł chyba za sztukę, 2 razy na metr. Adrian Karwat. A jakiej grubości w ogóle ta siatka i jakie oczka? Jakbyś tam skojarzył, to będę coś już też wiedział. Patryk, mata zbrojeniowa to taka, jak stosuje Łukasz Budowlaniec, chyba że ty o zbrojeniu mówisz. Znaczy wiesz co, ja nie wiem, co Łukasz tam stosował. Ja widziałem jego jeden filmik właśnie tam, gdzie, że tak powiem, chciałbym zastosować tutaj te cedeki do wyprowadzenia tego na równo. I tam z tego co ja widziałem, on miał dosyć cienką siatkę, taką, nie wiem, właśnie może 2 na metr. I to była siatka na pewno, która, nie wiem, na pewno 4 mm nie miała, bo ciężko w ogóle później po tym chodzić, bo to się mega wygina i mi też nie o to chodzi. Wiadomo, ono tam gdzieś później wróci na swoje miejsce, ale to nie do końca. No zobaczę, no nie chcę też nic mówić, no. Zobaczymy, co w ogóle oni, co jest w hurtowni dostępne. Siatka antyskurczowa około 6 zł za arkusz, 2 metry kwadratowe. No, razy 180 metrów, plus zakłady jeszcze jakie powinny być. Łatwo sobie przeliczyć, ile ta siatka będzie kosztowała. Ewentualnie beton z włóknem też, to jest jeden telefon do betoniarni przy 18 kubikach, bo na razie tutaj tak tyle wyliczyłem. Przy 18 kubikach też łatwo sobie to policzyć. Co sądzisz o cenie za robociznę 40 tysięcy do stropu? Do stropu?
Kurczę, wiesz co, ja w tych cenach nie za bardzo się, Wojciech F. orientuję i nie wiem, nie wiem. A słuchajcie, powiedzcie mi ile, nie wiem, może ktoś to ogląda, może jakaś ekipa, ile za taki, powiedzmy, stan zerowy, jak tutaj 180 metrów, ile uważacie, że trzeba by było zapłacić ekipie, nie wiem, która wpadłaby tu pewnie na tydzień i ogarnęła to. No niestety mi to zajęło 1,5 czy 2 miesiące, no ale jakieś tam pieniążki na pewno zostają w kieszeni. 10 na 10, oczko 3 mm drut. No właśnie. I chyba po baterii.